E, Toralei, czy nie uważasz, że jest za dużo jedzenia? Miau, jest dobrze. Dobrze, jak zostanie, to ty to zjesz. Dobrze, zjem. Miau. <laughs> A właśnie, a kogo zaprosiłaś, bo mi nie powiedziałaś? Zaprosiłam Cleo i Venus. Miau. O, to fajnie. Pamiętam, jak ja byłam na piżamówce u Robeki. Otwarte. Hejka. A gdzie jest Cleo? A się zastanawia, jaką piżamę włożyć. Hmm, fajny misiu. Dziękuję, twój też jest fajny. Okej, a co będziemy robić? Miau, mamy tu jedzonko. Apple nam zostawiła laptop. O, ja bym sobie obejrzała jakiś horror. Hejo, królowa imprezy przyszła. No, Cleo, nareszcie przyszłaś. Sorki, dziewczyny, ja nie wiedziałam, jaką piżamę wziąć. Może jesteście głodne? No tak trochę. A tak w ogóle fajna pufa. Dzięki Cleo wszystkie się złożyłyśmy i kupiłyśmy sobie.
Jestem najedzona. I co, Laguna? Podobno było za dużo jedzenia. Oj tam, nie myślałam, że Kleo aż tyle zje. Dobra, obejrzymy coś? No dobrze, no to może Zakochana Róża. Okej, dobra. E, widziałam ten film. Na końcu zdradzi chłopaka. Ej, Kleo, popsułaś! Ej, to może Tajemniczy Las? Na końcu zamieszkają w tym lesie. Kleo, nie rób spoilerów. Miau. Nie moja wina, że to oglądałam. Dobrze, Kleo. Ja teraz wybiorę jakiś film, ale ty nie będziesz się odzywać. Okej, niech ci będzie. Dobrze, obejrzymy sobie Agentów bardzo specjalnych. Wiecie, co by było fajne? Jakbyśmy zrobili taki jakby seans filmowy w szkole. Ej, no, by było fajne. Musimy później się zapytać dyrektorki. Miau, ale to jutro. Ja znam ten film. Kleo, cicho bądź. A co to jest? Za dwa tygodnie u nas będzie przedstawienie. Osoby, które by chciały wystąpić, muszą się zgłosić pani Kirze. Słuchanie będzie za dwa tygodnie w sali gimnastycznej o godzinie szesnastej. Jestem w komisji. Uuu, fajnie, może się zgłoszę. No to kto będzie mówił o tym seansie? Miau, ty. Ty wymyśliłaś, ty mówisz. No dobra, niech ci będzie.
Otwarte.
Czy mogę służyć, dziewczyny?
Dzień dobry. Żeby mogła być taka możliwość zrobić dzisiaj seans filmowy, na przykład w sali gimnastycznej?
Hmm, seans filmowy? W sali gimnastycznej? I pewnie wieczorem, co?
Tak, wieczorem.
Hmm, to nawet nie głupi pomysł. Tylko że będziecie musiały same to zorganizować. Okej?
Tak, zrobimy same i...
No dobrze, no to bawcie się dobrze, tylko nie zróbcie mi burderu.
Dobrze, dobrze, posprzątamy po seansie.
Dobra, no to do widzenia, dziewczynki.
Do widzenia. Jest, udało się. Ja przygotuję salę, a ty powiedz wszystkim. Okej. Ps, Venus. Tak, Raven, fajny pomysł z tym seansem. O, dzięki.
Hej, Wenusiu.
Cześć, Hunteruś. To było takie piękne. Na, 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 na.
Hmm, spoko film. I w ogóle fajny pomysł z tym seansem. Mam nadzieję, że to jeszcze kiedyś się powtórzy.
No, może jeszcze raz się to uda. Mam nadzieję. Miau.
Cześć, Hunter.
E, cześć.
Czemu tak Ashlyn dziwnie odpowiedziałeś?
A, nieważne.
O, co to, jakieś nowe ogłoszenie?
O, Venus, szukałem jakichś chętnych do wystąpienia. Może ty się, Venus, zgłosisz?
Czemu nie? Może bym dostała główną rolę? <laughs> Haha, haha, zapomnij. Haha, ale to by było śmieszne. Ty i główna rola. Ja będę miała główną rolę. Tak? No to zobaczymy. Okej, wyzwanie przyjęte.
Every one of us is different, so be who you are. Monsters, yeah, we're monsters. Come on out and just be confident, don't hide in the dark. Monsters, yeah, we're monsters. Hello, how are you? Now tell me, how do you boo? Hello, how are you? Now come on, come on, let's move. Hello, how are you? Tell you what we're gonna do. You tell me, how do you boo? Now tell me, how do you boo? How do you? How do you? How do you boo? We are, we are, we are. We're the monsters, monsters. We are, we are, we are. Come on, let's dance the fright away. We are, we